Dobry wieczór, zapraszam na medytację z mantrami. Szept ukrytych zmysłów. Usiądź lub połóż się wygodnie. Wyprostuj delikatnie kręgosłup, ale pozostaw ciało miękkie. Pozwól dłoniom spocząć swobodnie, nie muszą tworzyć żadnej mudry. Teraz zamknij oczy. Weź 3 długie, wolne oddechy. Wdech jako zaproszenie spokoju, wydech jako uwalnianie napięcia. I 3 razy oddychamy. Teraz wyobraź sobie, że wokół twojej głowy unosi się miękkie światło, jakby mgiełka świadomości. Teraz jesteś gotowa wejść głębiej. Powoli zanurz się w ciszę. Cisza nie jest pustką, ona jest drogą. W tej drodze pojawiają się mantry, które aktywują kolejne subtelne warstwy Twojej percepcji. Mów je powoli, jakbyś wsłuchiwała się w ich brzmienie wewnątrz siebie. Widzę to, co rodzi się w ciszy. Moja intuicja oddycha razem ze mną. Prawda szepcze, zanim ją pomyślę. Czuję kierunek jeszcze zanim go znam. Wewnętrzne światło prowadzi mnie bez słów. Słyszę subtelne odpowiedzi we własnym sercu. Niewidzialne staje się dla mnie oczywiste. Moje wnętrze jest kompasem, który nigdy się nie myli.
Wyczuwam energię, które dotykają mojej świadomości. Pozwalam, aby mądrość przepływała przeze mnie naturalnie. Ufam impulsom, które pojawiają się znikąd. Moje ciało mówi do mnie językiem subtelnych znaków. Otwieram przestrzeń na ciche prowadzenie. Moje serce ma słuch, którego nie ma nikt inny. Zauważam to, co inni pomijają. Moja percepcja jest sztuką widzenia niewidzialnego. Przeczucia są moją ochroną i drogowskazem. Mój umysł uspokaja się, by zmysły mogły mówić. Energia odpowiada mi, zanim zapytam. Przyjmuję każdy znak, który wysyła mi przestrzeń. Moje wnętrze jest biblioteką cichej wiedzy. Otwieram drzwi do zmysłu, który zna drogę. Nie muszę wiedzieć, by wiedzieć. Moja intuicja jest wyraźniejsza niż kiedykolwiek. W ciszy słyszę najwięcej. Zauważam mikrowibracje, które prowadzą mnie dalej. Moja świadomość jest przestrzenią odbioru znaków. Wewnętrzny głos staje się moim przewodnikiem. Zmysły duszy budzą się, gdy ja się wyciszam. Czuję prawdę, zanim ją wypowiem. Pozwól, aby wybrane mantry stały się Twoim rytmem. Wrócą do Ciebie wtedy, kiedy najbardziej będziesz ich potrzebować. Weź teraz powolny, głęboki wdech i długi, spokojny wydech.
Poczuj, że Twoje ciało wraca do tu i teraz, ale Twoje ukryte zmysły pozostają już obudzone. Poruszaj delikatnie palcami dłoni i stóp. Otwórz oczy, kiedy poczujesz, że jesteś gotowa. Wiedz, że od tej chwili świat wewnętrzny i zewnętrzny mówią do Ciebie jednocześnie. Szept ukrytych zmysłów to medytacja, która budzi to, co w człowieku najdelikatniejsze, najcichsze i najgłębsze. Wewnętrzne widzenie, słyszenie, czucie i widzenie. To podróż poza świat pięciu zmysłów, przestrzeń subtelnych sygnałów, które zawsze były w tobie, tylko czekały na twoją uwagę. Dzięki tej praktyce usłyszysz intuicję, zanim stanie się myślą. Zobaczysz potencjały, zanim staną się wydarzeniami. Poczujesz kierunek życia, zanim pojawi się forma. Obudzisz wewnętrzne prowadzenie. Bardzo dziękuję za uczestniczenie w tej medytacji. Myślę, że jest medytacją wartościową, dlatego też bardzo proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV. Jak i również przypominam, że macie wpływ na rozwój naszej telewizji. Jeśli tylko zechcecie, możecie wpłacić dowolną kwotę na zrzutkę. Link do zrzutki będzie podany w opisie tego nagrania, jak i na końcu tego filmiku. Jest to nam bardzo potrzebne, abyśmy mogli opłacać wszystkie po prostu rzeczy związane z produkcją tych filmów. A ja już dzisiaj zapraszam jutro na kolejną medytację o godzinie 20. A dzisiaj życzę Państwu wspaniałego wieczoru. Mówiła Ewelina Ebenberger.